Dzień dobry, cześć kochani. Dziś zabieram Was w podróż rowerem, troszkę w innych y, okolicznościach. Jedziemy po y, jednego gościa i ruszamy. Siemano.
Witam serdecznie.
A gdzie kurwa sprzęt?
Sprzęt?
No.
Tak o! I biegniemy bez kół i bez roweru, proszę Państwa.
Siema. No i tak to wygląda, proszę pana. Ruszamy.
Ale, ale brudno.
<laughs> Marcinie, co tu się dzisiaj wydarzy? Gdzie my lecimy?
Dzisiaj jest taka sytuacja, że z Grzesiem się wybraliśmy do Trzcińska Zdrój i tu jest taka trasa rowerowa R dwadzieścia prowadząca do Sikierek, do tego mostu, co odremontowali, taki most kolejowy. Trasa wynosi trzydzieści sześć kilometrów i dzisiaj właśnie będziemy z Grzesiem razem
To przed nami gdzieś około siedemdziesięciu sześciu, czterech.
sześć czterech kilometrów mniej więcej.
Eee, no, także ruszamy, co? Żebyśmy zdążyli.
Tak jest, więc je-, jedziemy.
<laughs> Bardzo ładnie. Lecimy.
Tak jak widzieliście, za nami dziesięć kilometrów. Dużo pięknych widoków. No teraz fajnie trochę cienia, ale większość trasy chyba jednak same pola. Ale no, robi to ogromne wrażenie. Jedziemy dalej.
Kilometrów cały czas.
Dwie dyszki za nami. E, zatrzymaliśmy się przy stacji Klępicz. Pokażę Wam, jaki mega pomysł tutaj mieszkańców. E, jak jest super gościnnie. Zobaczcie.
Cudowne miejsce, niech rozkwita i daje ludziom dużo radości.
Super. Ja kawę poproszę.
Mieloną.
Tak jest.
Wlewamy wodę. Tu już mamy. Ok. dwa pięćdziesiąt.
Pięknie, samą obsługę.
A, bo to jest y, stary typ tutaj, tak?
Przejechaliśmy przez cały most. Jesteśmy po stronie niemieckiej. Pijemy kawkę i wracamy do domku.
Dla mnie też chęci weź.
To też biorę chęci, rzucam na ten rower chęci.
Poszli. Jak tam, Marcinie, nastawienie przed, przed powrotem?
Bardzo dobre. Przed nami powrót, jeszcze kolejne trzydzieści sześć kilometrów. Więc motywacja, siła jest.
Kawki popili
Kawki popili, ciśnienie poszło do góry. Prędkość teraz będzie już.
i lecimy. Prosto do domu.
pięć. Na kilometr mamy dwie minuty dwadzieścia. No, osiem pięćdziesiąt prawdopodobnie. Ale w deszczu to sądzę, że będzie jazda zaraz. Pioruny siarczyste, ogniste, jak będą dwaj zaraz po boku, po lewej, po prawej, już to będzie jazda.
A nie wiesz, kto taką pogodę zamówił?
Ja! Pech Marcin.
Ja mnie chyba.
Pogodynka. Hobbystyczna. Hobbystycznie zajmuję się pogodą. Cyrk, panie, cyrk. Idziemy. Tempo.
Ostatnie półtora kilometra gdzieś, nie?
No. Niech tak będzie.
A od siedmiu non stop w deszczu. Dotarliśmy, dotarliśmy na miejsce. Jest Marcin. E, wyszło nam siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć kilometrów.
Tak jest.
Zrobiliśmy trasę w cztery, cztery i pół godziny.
cztery i pół godziny. No, y, tylko nie włączyliśmy tego.
Tak, tak. Ale ostatnie siedem, osiem w deszczu.
Tak, ogień. Łyse opony zostały tylko.
Także było dobrze. Było dobrze. E, jakie przesłanie tego filmu z mojej strony? Że warto czasem się porządnie zmęczyć. <laughs> Tak jest.
Dokładnie.
Także dzięki.
Yes!
Yeah! Trzymajcie się. Do następnego.